Dzień dobry, strzelce. Dla Was czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wiem, że już czerwiec się zaczął, ale no muszę bo się już usprawiedliwić, że dosyć jest dużym wyzwaniem dla mnie. Mam teraz dużo spraw jeszcze innych, żeby trzymać czas i dyscyplinę prowadzenia kanału na YouTubie. Otóż, tak jak mówię, to jest pewne wyzwanie dla mnie, więc obiecuję poprawę. <laughs> A tymczasem dzień dobry, witajcie na kanale Zapytaj Tarota. Jak widzicie, tasuję dla Was karty na czerwiec. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne, weź to, co Ci pasuje, a to, co nie jest dla Ciebie, po prostu zostaw. Namawiam, żebyście obejrzeli, link będzie w opisie filmu, swój ascendent i planety osobiste, jakie macie znaki solarne, to Wam da, być może poszerzy na pewno większe wiadomości. I bardzo proszę o lajki, subskrypcje, komentarze. Subskrypcje pomagają mi się rozwijać tak, żeby algorytmy YouTube'owe mnie widziały. Więc proszę, niech to będzie taka wymiana wzajemna. Ja Wam czytania, moją, moją wiedzę i zaangażowanie, a Wy subskrypcje. Mówcie znajomym, jeśli już subskrybujecie, mówcie znajomym, że istnieje taki kanał. A tymczasem, drogie strzelce, czytanie dla Was na czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Sprawy finansowo-zawodowe, pracowe, sprawiedliwość. Sprawy emocjonalne, uczuciowe, wieża. Naprawdę? Prawo niespodzianki, czego się nie spodziewacie, dziesiątka kielichów. Wasza postawa i nastawienie, ósemka denarów, oto dobrze. W związku z tym, co robić? Szóstka mieczy, a to już wiem, skąd ta wieża. Co zostawić, czym się nie zajmować? Rydwan, oczywiście. I karta na miesiąc czerwiec dla strzelca dwa tysiące dwudziesty trzeci, czwórka buław. Dobra. Um, niech ja chwilkę spojrzę. Król kielichów. Chwilkę spojrzę, żeby się minutkę zastanowić. Drogie strzelce, Czeka Was pracowity czerwiec. E, pracowity i w pracy, e, w której będziecie mogli się e, zmagać, zmagać. No, będzie sporo papierów jakichś do uzupełnienia, do, do być może do wysłania, jakieś, może, może będziecie mieć jakieś rozmowy w Izbie Skarbowej w związku z rozliczeniem podatkowym. Mogą być też jakieś sprawy e, po prostu formalne, jakieś podpisywanie umów bądź zrywania kontraktów, ale bardziej ja tu widzę podpisywania umów. Także pracowity dla Was miesiąc i taki bym rzekła, że trzeba tą pra- taki, jak to powiedzieć, taką codzienną rutynę pracową, którą macie, to ona jeszcze będzie, oprócz tego, że ona jest, to jeszcze Wam ona się powiększy. <laughs> Jeszcze bardziej. Znaczy będziecie mieć więcej pracy po prostu. I to, co robicie normal, te, codziennie, plus jeszcze trzeba będzie uporządkować jakieś papierzyska, jakieś dokumenty, pouzupełniać. O, t, y, takie tutaj widzę sytuacje. Coś, coś z papierami. Niektórzy z Was, ale to mała część, jeżeli prowadzicie e, własną działalność, to uwaga, w czerwcu możecie mieć, albo jeżeli Wy chcecie kogoś podać do sądu o coś, to to jest dobry miesiąc. To nie czekajcie na lipiec, zróbcie to w czerwcu. Ale albo może być tak, że wy dostaniecie jakieś wezwanie do sądu w celu albo wyjaśnienia czegoś, no albo, albo jakaś sprawa, tak? To już wy wiecie najlepiej, jak tam macie, bo w czytaniach ogólnych no, nie jesteśmy w stanie tutaj e, wszystkiego e, wyciągnąć. Mówimy o ogólnych energiach. Natomiast jeżeli nikt nie ma takiej, są takie strzelce, które nie mają w ogóle takiej sytuacji, to uwaga, jeżeli pracujesz u kogoś, to będziesz mocno, drogi strzelcu, obserwowany pod kątem przydatności do tej pracy, w której jesteś. Także radary na siebie, yy, czujkę na siebie i yy, pracuj bardzo yy, dobrze, bardzo solidnie, przykładaj się do swojej pracy, bo jesteś, będziesz w czerwcu obserwowany pod kątem twojej przydatności w firmie. Także to jest, i dlatego się pokazała karta pracy, ale takiej naprawdę wzmożonej jeszcze bardziej, że normalnie pracujesz tam, robisz coś, to i w czerwcu możesz, proszę cię, żebyś się jeszcze bardziej do tego przykładał, żebyś dobrze wypadł. Będziesz oceniany, drogi strzelcu, w, w, w czerwcu.
Finansowo... Aha, i żebyś dobrze jeszcze wypadł, to właśnie musisz, dla niektórych z Was, być może nie mieliście taką sumienną postawę w swojej pracy, to sobie sami ze sobą szczerze pogadajcie, jak to było. To karty Wam radzą, żeby to zmienić, żeby pokazać, że, że jesteście naprawdę zaangażowani. Nawet jeżeli nie jesteście zaangażowani, to poudawajcie w pracy, że jesteście. Ok? Że jesteście zaangażowani, że Wam na tym zależy, że jesteście w bardzo wydajni, że ta praca jest dla Was fajna, że nie chodzicie do pracy za karę. I to, to, te, to karty Was namawiają do tego, żebyście to zrobili. Nawet jeśli by to miał być show, no to aby utrzymać pracę. Chyba że nie chcecie nic, nie chcecie pracować w tej pracy, której jesteście, ona Was w ogóle nie interesuje i nie zależy Wam, żeby w niej pozostać, no to wtedy rób co chcesz, drogi strzelcu. Ale jeżeli chcesz utrzymać swoją pracę, to uważaj na to, że będziesz oceniany w i zmień swój sposób podchodzenia do pracy, czyli zmień swoje standardy w pracy. Tak? Etos pracy ma się zmienić u ciebie, znaczy ma. Jeżeli chcesz, żeby było dobrze w twojej pracy, zmień swój etos pracy, podejście do pracy. To jest ważne i wtedy wszystko będzie dobrze. I wtedy tą pracę utrzymasz i będziesz dobrze oceniony. E, jeśli chodzi o sprawy, sprawy uczuciowe. Tu mamy tej, tą wieżę i, i tak patrząc na to, tak, kilka scenariuszy mi się tu przedstawia. No niektóre strzelce możecie dojść do wniosku, że już nie chcecie kontynuować tej relacji znajomości, yy, partnerstwa i będziecie po prostu myśleć o rozstaniu, żeby wam było lepiej. Niektórzy mogą myśleć o rozstaniu dlatego, że pojawiła się osoba trzecia w tej relacji, związku, partnerstwie, z którą tą drugą osobą niektóre strzelce będą, będą chciały budować coś nowego. Natomiast jeżeli jesteś w parze, związku, w relacji, to uwaga na słowa, żebyś przypadkowo nawet, mając dobrą intencję, nie, nie skrzywdził tej drugiej osoby słowami. Czym waż słowa, drogi strzelcu, żebyś nie powiedział o dwa zdania za dużo. W afekcie.
Tak? Żeby emocje nie wzięły górę i żebyś coś nie chlapnął jak no, beznadziejnie po prostu. Chciałam powiedzieć jakieś porównanie, ale nie, się nie nadaje na <laughs> YouTube. Żebyś coś nie palnął. Jak to się mówi, jak grochem o ścianę. Bo to przyniesie więcej y, złego niż dobrego. Więc strzelce, ważcie słowa. Następna rada jest dla Was taka, że niektórzy z Was, i to jest przy tej karcie, mogą zdać sobie z tego sprawę, że sposób, w jaki do tej pory funkcjonowali w związku, nie jest dobry. Albo usłyszeli to gdzieś, nie wiem, od coacha życiowego, albo od terapeuty, może chodzicie, albo ode mnie zmień coś, tak? I zobaczycie, zobaczcie sobie siebie, drogie strzelce, jak wy funkcjonujecie w związku, jakimi wy jesteście partnerami dla tej drugiej osoby. Tak naprawdę szczerze samemu ze sobą, bo tu wam karta pokazuje, że coś robicie niefajnego w partnerstwie i może wam się to popsuć. Więc przyjrzyj się sobie, bo na pewno tak jest energetycznie, zaręczam wam, że ni, no jeden procent może, że winna jest tylko i wyłącznie druga osoba. Na ogół to jest tak dosyć, chyba że jesteś w pozycji ofiary i pozwalasz się zadręczać. No to wtedy też jest idealna sytuacja, że zdasz sobie z tego sprawę, w jakiej jesteś, na przykład jesteś w pozycji ofiary i powiesz basta, dosyć, od dalej, od dzisiaj da, tak się nie będzie działo. Zmieniam to. I to nie, nieważne, czy jesteś ofiarą, czy, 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 czy sprawcą, natomiast zobacz, jak się zachowujesz w swoim związku, co robisz niefajnego i pozbądź się tego, wyrzuć to do śmieci. Masz na tyle mocy, żeby to zmienić, pójdź w nową przygodę życiową i wtedy będziesz miał piękny, spokojny, stabilny związek. Się pięknie wam oczyści. Tylko trzeba w to włożyć swoje zaangażowanie i pracę. I codziennie pilnować. To nie jest tylko, że zrobimy rytuał, pach i zadziała za nas. Nie, tutaj karty wam mówią, u siebie praca e, nad, nad sobą, aby uszczęśliwiać tą drugą osobę i przy okazji siebie. Uszczęśliwiać, może źle powiedziałam, nie, wróć. Uszczęśliwiać siebie i przy okazji tą drugą osobę. I mamy po prostu kapitalny miesiąc. Naprawdę warto się przynajmniej to rozważ, strzelcu. I też tutaj jest taka y, sugestia kart, żebyś nie robił tego gwałtownie, że nagle teraz zmieniasz świat, sprzedajemy mieszkanie, przeprowadzamy się do Gdańska. To nic nie zmieni.
To trzeba u siebie zmienić. Jeżeli do tej pory y, byłeś wyrywny, krzyczysz, czy tam jest taki emocjonalny i wyrażasz swoje opinie w sposób taki dynamiczny, to panuj nad tym, jesteś dorosły. Bo mnie poniosły emocje. No, do, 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 dziecko ponoszą emocje, dorosłe osoby panują nad sobą. Zacznij to ćwiczyć w ósemce denarów. Ćwiczyć krok po kroku, powstrzymaj się, idź na spacer, jak cię roznosi. Waż słowa, jakie wypowiadasz do swojej drugiej osoby i zastanów się, czego ty chcesz. Czy chcesz być szczęśliwy, czy chcesz mieć rację? Czy warto czasami ustąpić? Bo jak będziesz się upierał przy, przy swoim, to rozwalisz wszystko. To ja tu... No. I to zrobisz szybko i gwałtownie i poniesie cię w ogóle jakaś ciemna siła, no to, no to będzie co będzie, no to się wam to rozpaćka, rozwali. Więc namawiam cię i karty ci sugerują, drogi strzelcu, pracuj nad sobą, nad tym, żebyś ty był coraz lepszy. Stań się lepszą wersją siebie, a wtedy twój związek automatycznie się poprawi. Singielki, single. Oj, baj, baj, baj. Niektórzy z was uznają, że już nigdy, uwaga na słowo nigdy, nie spotkają wielkiej miłości. I takie przekonanie, jak będziesz karmić, to tak będzie. To nie spotkasz. W ogóle pod względem energetycznym, jak pracuję z klientami, to pierwsze zdanie zawsze mówię tak. Wyrzuć ze słownika słowo nigdy albo zawsze. Te dwa słowa nie istnieją, bo ty zawsze, bo ja nigdy. Tak? Albo bo ty nigdy, a ja zawsze. Te dwa słowa nie istnieją energetycznie, one są niepotrzebne. Więc jeżeli myślisz, że już <laughs> nigdy, <laughs> że nie spotkasz miłości, to zmień przekonania. Ale może, może ci taka towarzyszyć, drogi singlu, singielko, energia, niektórym z was, taka energia, że, że to już, mnie to już nic nie spotka i zmień przekonanie. A dlaczego miałoby cię nie spotkać? Ile ludzi mieszka naokoło? Teraz jeszcze się randkuje w internecie, na Facebooku, wszędzie, na Instagramie, wszędzie. Więc to, to byś był w tym jednym koma przecinek procencie, zero przecinek jeden procent, który nie, nie znajdzie nikogo do, do, do kochania, do, do spotykania się, do przyjaźni. To jest bzdura, to jest błędne koło. Także zrobisz z tym oczywiście, co zechcesz, natomiast, natomiast jest ogromna szansa to zmienić.
To jedni. Następne osoby, które jesteście poszukujące, możecie mieć też, możecie być trochę zniechęceni, ponieważ dotychczasowe na przykład randki albo osoby, których spotykacie, albo właśnie się z nikim nie spotykacie, bo wam nikt nie pasuje, bo ona jest nie taka, a on jest nie taki i może macie, przyjrzyjcie się sobie, czy nie macie w głowie gdzieś takiego zdania, nie ma fajnych facetów albo nie ma fajnych kobiet. Jeżeli macie coś takiego, to znowu namawiam do czyszczenia tego, bo, e, bo to jest u was jakieś zbudowane przekonanie, że, że takich nie ma i takich będziecie, gwarantuję wam, przyciągać. Niefajnych, takich, którzy wam się nie będą podobali. I będziecie tym zniechęceni, że no co to za taką, taka postawa, przykład. Co to za świat, w którym po prostu dlaczego ja nie mogę spotkać fajnej kobiety albo fajnego mężczyzny? To nie narzekaj i zmień u siebie. Może jest coś, co, co, czy jesteś aż tak idealny, że nie, <laughs> nie ma co u ciebie zmienić? Oczywiście teraz trochę powiało sarkazmem. Natomiast karta wieży, słuchajcie, ona zawsze namawia do, albo spowoduje coś takiego, że zostaniecie zranieni przez kogoś i ktoś wam w oczy powie, że przepraszam, ale nie jestem zainteresowany spotkaniem z tobą. Ale to tak też się może wydarzyć u niektórych. Natomiast przyjrzyjcie się sobie, co może coś robicie nie tak, może to zauważycie i zmieńcie to. I, i się polepszy. Po automacie. U siebie zmiana, w życiu zmiana. Bo niektórzy z was jeszcze mogą mieć jeszcze inną postawę, yy, single, ale nie tylko, w ogóle wy strzelce, że będziecie się chować przed światem w domu. Bo świat jest okrutny, yy, beznadziejny, yy, teorie spiskowe i takie tam różne yy, poglądy. I to jest, ja wiem, no jak tak chcecie zrobić, to tak zróbcie, nie szkoda wam lata? A tu jest taka sugestia, że jakbyście wyszli na zewnątrz, spotkali się ze znajomymi, otworzyli się takie to swoje ciepłe, to swoje miękkie, to pospotykajcie się ze, ze znajomymi, pospędzajcie z nimi trochę czas, pojedźcie gdzieś, to okaże się, że będzie całkiem przyzwoity i spokojny czerwiec. A tak to będziecie w marazmie karty wieży i w tej rewolucji, która ona wnosi. Jeszcze wracając do związków, drogie związki, yy, dobrze by wam zrobił wyjazd na weekend w celu terapeutycznym. Może być króciutki, z jedną nocą. Nie musi być na długi weekend. Może być po prostu z, Nie wiem, jedziecie w sobotę, wracacie w niedzielę, ale we dwójkę, bez osób towarzyszących, tak żebyście poszukali nowej energii miłosnej i seksualnej, intymnej, bo karta wieża to też jest, w dużej mierze przedstawia energię seksualną i tutaj dla par, które na przykład mają jakiś dyskomfort, tak to powiem, w, w tej materii, to lekarstwem na, dla Was jest wyjazd, trzymanie się za rękę, yy, całowanie, przytulanie i spędzenie ze sobą w innym miejscu niż dom. Gorą-, pojechanie na randkę, ale wyjazdową randkę. W, z całym pakietem randka. Zastanówcie się, dobrze Wam to zrobi, naprawdę dobrze Wam to zrobi. To jest tak prosto w tej chwili zorganizować, po prostu się wsiada w samochód i się jedzie. Eee, tak mówiłam o tym, żeby nie gwałtownie, nie, nie po, nie po ten. Yy, I teraz tak, jeszcze co robić? Nie, nie przyspieszać, nie, nie, nie reagować gwałtownie. Więc no cały czas tutaj też macie tą kartę zmiany, żeby jeżeli coś w Twoim życiu, drogi strzelcu, w jakiejkolwiek, w jakimkolwiek aspekcie Twojego życia zgrzyta, nie działa za dobrze, to zmień u siebie. Nie szukaj winnych na zewnątrz, w świecie zewnętrznym, tylko naprawdę się sobie przyjrzyj i poszukaj u siebie, co ja, strzelec, takiego mam w sobie i że prowokuję, albo co takiego robię, że prowokuję, że takie sytuacje w moim życiu mają miejsce. To jest dla Was hasło na czerwiec, drogie strzelce. Praca, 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 praca. I, i żeby Wam było raźniej, to sobie śpiewajcie to hej ho, hej ho, do pracy by się szło, tak? To, yy, i to Wam podniesie <laughs> trochę nastrój, bo przed Wami bardzo pracowity miesiąc i w pracy, i w pracy nad sobą, a to jest super mega przygoda i do tego zawsze zachęcam. Czy single znajdą w tym miesiącu partnera, partnerkę, kogoś do randki? Mogą pójść na randkę, ale może być nieudana kompletnie, ale jak się ruszą z domu, to tak. Jak się z kimś umówią, to pójdą na randkę. Jak się z nikim nie umówią, to nikt nie wyważy drzwi i nie porwie was na tą randkę. I tym optymistycznym. Drogie strzelce, praca jest wspaniałym przywilejem, a praca nad sobą to jest w ogóle sama radość.
Więc zachęcam, życzę Wam wspaniałego czerwca. Jeszcze raz proszę o subskrypcję. Dzielcie, subskrypcja nie wiąże się z żadnym, z żadną płatnością ani żadnym zobowiązaniem. To jest po prostu sposób wspierania kanału, aby kanał mógł się rozwijać. Mówcie znajomym, że taki kanał istnieje, tak żebym mogła rosnąć w siłę. Ściskam Was gorąco, życzę wspaniałego czerwca i do następnego filmiku. Cześć!